Serdecznie zapraszam do nas pana Piotra Krause, Digital Marketing Managera z firmy Mylan, na wygłoszenie prezentacji praktyczne przykłady komercjalizacji projektów digital pharma marketingowych. Panie Piotrze, zapraszam serdecznie, ja znikam.
Witam wszystkich serdecznie. Tak jak było wspomniane, nazywam się Piotr Krause, jestem Senior Marketing Digital Managerem w Mylanie. Pracuję w Mylanie od 3,5 roku. Całe swoje zawodowe życie moje całe życie zawodowe związane jest z digitalem, natomiast wcześniej przed przygodą z Mylanem pracowałem po stronie agencji głównie z brandami FMCG. I dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o projekcie, którego podstawowym odbiorcą jest pacjent. Jest to case, który udało nam się zrealizować w Mylanie. Udało nam się zbudować jakościowe zasięgi wśród alergików. Projekt swoje korzenie ma kilka lat temu, kiedy pojawił się brief. Początkowo brief był bardzo podobny do wielu innych, ponieważ projekt dotyczył promowania brandu RX-owego adresowanego do alergików. Początkowo myśleliśmy o tym, w jaki sposób bardziej efektywnie, być może z nowymi pomysłami, a być może w ramach kanałów, tudzież aktywności już realizowanych jesteśmy w stanie opracować jakieś nowe pomysły. Natomiast w trakcie dyskusji, burz mózgów idea trochę ewoluowała i pomimo, że, tak jak wspomniałem, mówimy o produktach RX-owych, doszliśmy do wniosku, że poszukamy swojej szansy w komunikacji bezpośrednio do pacjentów. I to, co nas przekonywało do takiego dość nietypowego myślenia, jeśli chodzi o promocję produktów RX-owych, to specyfika alergii, jeśli chodzi o kwestię wieku, bo w odróżnieniu od wielu innych chorób alergia jest demokratyczna, jeśli chodzi o wiek, czyli nie mamy do czynienia z sytuacją, gdzie z wiekiem ilość alergików rośnie. Tak naprawdę rozkład w populacji tutaj jest normalny i pośród alergików występują tak samo osoby, które nazywamy digital natives, tak samo mamy tutaj heavy userów internetowych, jak i digitalowych imigrantów. Dodatkowo to, co pomagało nam, jakby przekonywało nas, że to jest właściwy sposób myślenia, to fakt, że wielu alergików leczyło się samych. Wspólnie z doktorem Googlem nie rozpoczynali terapii, nie chodzili do lekarza, więc uznaliśmy, że fajnym pomysłem będzie aktywowanie naszego targetu do tego, żeby ich zaktywizować i nakłonić do odwiedzenia lekarza i być może skonsultowania terapii, która by była efektywniejsza, lepiej pomogłaby w prowadzeniu choroby.
Pomysłów było sporo, natomiast finalnie zdecydowaliśmy się na zbudowanie aplikacji mobilnej. Z jednej strony chcieliśmy się nauczyć i przetestować nowy touchpoint w marketing mixie digitalowym, natomiast z drugiej strony i to, co uznaliśmy, że było nawet ważniejsze, to potencjał, który widzieliśmy w zbudowaniu własnej platformy z jednorodnym użytkownikiem idealnie pasującym do profilu naszego pacjenta. I przy takim podejściu korzyści były oczywiste. Podstawowa korzyść była taka, że w momencie, kiedy mamy własną platformę, nie mamy kosztów komunikacji, czyli jesteśmy w stanie wysyłać do użytkownika dowolne przekazy w dowolnej częstotliwości, jesteśmy w stanie, mamy elastyczność, jeśli chodzi o formaty tych przekazów, jeśli chodzi o ewentualną personalizację. Nie ma szumu reklamowego, czyli tak naprawdę jedyne komunikaty o charakterze reklamowym, tudzież marketingowym to są komunikaty nasze, czyli nie musimy przebijać się z naszym przekazem, nie musimy walczyć o atencję. No i wreszcie wierzyliśmy, że aplikacja, która będzie realnie przydatna dla odbiorcy, w tym wypadku alergika, ma realne szanse na zdobycie dużych zasięgów lojalnych użytkowników. Jakie były założenia aplikacji? Więc to, co uważam, że jest najistotniejsze w momencie, kiedy myślimy o zbudowaniu aplikacji, to aplikacja musi być tak skonstruowana, żebyśmy zapewnili sobie powracalność, czyli raz pozyskany użytkownik powinien z nami zostać, bo w przeciwnym razie aplikacja tak naprawdę nie zda egzaminu w obszarze finansowym. Żeby pacjent powracał do aplikacji, często z niej korzystał, musi ona realnie pomagać mu w lepszej kontroli choroby. I żeby to się z kolei wydarzyło, aplikacja powinna być, content aplikacji powinien być maksymalnie dopasowany do realnych potrzeb użytkownika. Aplikacja powinna być user-friendly, powinna być intuicyjna i prosta, bo użytkownik nie będzie się uczył naszej aplikacji. Czyli jeżeli jej konstrukcja aplikacji będzie na tyle skomplikowana, że nie będzie w stanie znaleźć informacji, których poszukuje, to tak naprawdę porzuci przygodę z naszym rozwiązaniem i być może będzie szukał czegoś innego, natomiast przygoda z nami się skończy. Aplikacja wreszcie powinna być angażująca, czyli treści powinny być wartościowe dla użytkownika i możliwie jak najbardziej kompletne, czyli żebyśmy potraktowali, tak jak myśleliśmy o tej aplikacji, żeby aplikacja była kompletna, żeby zawierała wszystkie informacje, które mogą być potrzebne i użyteczne dla alergików. Podejście, które nam towarzyszyło w budowaniu i w myśleniu o kształcie aplikacji, to już dość powszechnie stosowane user-centric approach. Fraza klucz i wytrych, uważam, udanych projektów, nie tylko tak de facto digitalowych, W momencie, kiedy tworzymy platformę dla ludzi, to oni powinni mieć tak naprawdę decydujący głos co do kształtu funkcjonalnego i merytorycznego tego narzędzia, bo to oni na koniec dnia będą z tego korzystali. I być może brzmi to jak truizm, ale z moich obserwacji wynika, że większość projektów realizowanych jest w najlepszym wypadku w oparciu o nasze wyobrażenie dotyczące targetu, a byłem świadkiem projektów, gdzie w ogóle podejście było wywrócone do góry nogami, bo bazowało na tym, że to użytkownik powinien się do nas dostosować. Uważam, że projekty budowane w oparciu o takie założenia w moim przekonaniu są skazane absolutnie na niepowodzenie. Także to, że skupiliśmy się na użytkowniku, chcieliśmy go jak najlepiej poznać, chcieliśmy poznać jego potrzeby i codzienne funkcjonowanie w kontekście alergii, było, uważam, kluczowym elementem, który pozwoli nam odnieść sukces w przypadku tej kampanii. Stworzyliśmy aplikację, która, tak jak wspomniałem, w naszym przekonaniu 2 lata temu odpowiadała na wszystkie te brzegowe założenia, o których wspomniałem wcześniej, czyli podstawowa informacja, na której alergik potrzebuje, to informacja o pyleniu. Pyleniu, które jest realną wartością z stacji badawczych, nie są to dane historyczne, tylko realne pomiary w czasie rzeczywistym. Dodatkowo informacje, które są geolokalizowane, czyli zależnie od tego, w jakiej części Polski się użytkownik znajdował, otrzymywał informację o pyleniu w tym konkretnym rejonie, w którym się znajdował. Dodatkowo aplikacja była wyposażona o takie dodatkowe funkcjonalności jak dzienniczek alergika, gdzie alergik mógł prowadzić notatki na temat swojego samopoczucia. Tymi notatkami mógł się później podzielić z lekarzem prowadzącym. W dzienniczku zapisywał swoje samopoczucie, do dzienniczka automatycznie były nakładane siła pylenia jego alergenów, tak aby jak najbardziej ułatwić lekarzowi pracę z pacjentem. W aplikacja została wyposażona również w bazę gabinetów alergologicznych. Miała możliwość założenia kilku profili w ramach jednej aplikacji, na przykład dla różnych członków rodziny. Były informacje o pogodzie, alergenach krzyżowych, była taka fajna funkcjonalność speed test. Natomiast to, co, słuchajcie, najważniejsze, to połączenie aplikacji z biznesem. I tą rolę pełniło call to action, ponieważ użytkownik, rozpoczynając przygodę z aplikacją, definiował swoje alergeny i na stronie głównej aplikacji aplikacja prezentowała pylenie tych wybranych alergenów, które wskazał wcześniej użytkownik. I w momencie, kiedy wybrane przez niego alergeny pyliły najmocniej, my stawialiśmy w tym momencie znak równości, że to jest tożsame z tym, że użytkownik czuje się źle, i wrzucaliśmy komunikat call to action zachęcający właśnie pacjenta do umówienia wizyty u lekarza celem zapytania, czy lekarz nie byłby w stanie polecić terapii, które lepiej pomogą się pacjentom zaopiekować, lepiej pomogą poradzić sobie z alergią. I to, co słuchajcie, w tym momencie jest bardzo ważne, to naturalny kontekst tego przekazu, co powodowało, że użytkownik w momencie, kiedy ma problem, bo się źle czuje, bo jest wysokie stężenie alergenów w powietrzu, on tak naprawdę to, czego on potrzebuje, to rozwiązania problemu. On chce się znowu czuć dobrze i w tym momencie aplikacja niejako myśli za niego, podpowiada mu rozwiązanie, podpowiada mu konkretny gabinet alergologiczny, który też znajdował się w aplikacji, gabinet zgeolokalizowany, czyli gabinet znajdujący się blisko aktualnego położenia użytkownika i to, czego w tym momencie oczekiwaliśmy od użytkownika, to tylko tego, żeby umówić na wizytę, więc ta ilość kroków, które użytkownik, ten wysiłek, który użytkownik musiał podjąć, był absolutnie zminimalizowany. Aplikacja, tak jak wcześniej wspomniałem, zbudowanie aplikacji to jest dopiero pierwszy krok, natomiast to, żeby ona miała uzasadnienie promocyjne z punktu widzenia działania firmy, musi być w niej ruch. Więc kolejnym krokiem w momencie, kiedy aplikacja została zwodowana, była promocja. Część promocji była zorganizowana w taki bardzo klasyczny sposób. Wykorzystywaliśmy eventy PR-owe, był PR online'owy, PR offline'owy, marketing szeptany, realizowaliśmy kampanię w social media z wykorzystaniem przede wszystkim YouTube'a i Facebooka. Wspieraliśmy promocję aplikacji również siłami Field Force'u, który promował aplikację wśród lekarzy, którzy z kolei mieli ją polecać swoim pacjentom. Okazało się jednak, że na podstawie analiz finansowych okazało się jednak, że koszt konwersji jest dość wysoki i zdecydowanie były to poziomy, które nas nie zadowalały. Dlatego zdecydowaliśmy się fundament promocji oprzeć o kampanię w modelu performance. Model performance, który polega na tym, że my jako inwestor płacimy tylko i wyłącznie za konkretny efekt, za konkretny cel. W tym wypadku, w przypadku tej kampanii cel był określony jako pobranie i pierwsze odpalenie aplikacji. Ustaliliśmy, znaleźliśmy partnera, któremu płaciliśmy tylko i wyłącznie za użytkownika, który wykonał właśnie tę akcję, czyli kliknął, pobrał aplikację i pierwszy raz ją odpalił. To, co jest bardzo ważne, to że przesuwamy w takim modelu efektywnościowym, przesuwamy ryzyko powodzenia kampanii w 100% na naszego partnera biznesowego, bo to on bierze odpowiedzialność za właściwą alokację budżetów, to on właściwie dobiera nośniki, właściwie dobiera komunikat pod kątem jak najwyższej efektywności, bo jeżeli dobrane nośniki nie będą efektywne, no to skończy się to tym, że nie pozyska nowych użytkowników, a w konsekwencji nie dostanie od nas pieniędzy, bo my płacimy tylko i wyłącznie za realnego użytkownika. Miało to też taki efekt, że przestaliśmy w briefie myśleć o demografii użytkownika, internauty, a skupiliśmy się tylko i wyłącznie właśnie na fakcie, że ma być to alergik, który pobierze aplikację.
I żeby pokazać, na ile ten sposób myślenia okazał się efektywny, powiem tylko, że w modelu performance koszt konwersji użytkownika, czyli koszt pozyskania użytkownika był sześciokrotnie niższy niż w przypadku tych wcześniejszych kanałów, o których formatach promocji, o których wspomniałem. Performance ma niestety też swoje ciemne strony. Wydawałoby się, że to jest idealne rozwiązanie, natomiast są też mankamenty performance'u, z których trzeba sobie zdawać sprawę. Chciałem się dzisiaj z Wami podzielić dwoma takimi przykładami. Pierwsza sprawa to jest różnica między realnym użytkownikiem a jego digitalowym śladem. Na poprzedniej Planet Pharmie opowiadałem o tym, że około 50, jedynie 50% ruchu w internecie to są realni użytkownicy, to są ludzie. Natomiast pozostałe 50% to są roboty i w momencie, kiedy nam zależy na pozyskaniu realnych użytkowników, kampania musi być tak przygotowana, aby filtrowała tylko tych realnych użytkowników. Dodatkowo zdarzały się takie historie, że dzieją się takie historie w performance'ie, że często pozyskani użytkownicy to nie są prawdziwi użytkownicy, bo szczególnie w krajach azjatyckich jest sporo tak zwanych farm lajków, farm fałszywych kont, więc w naszej kampanii skupialiśmy się tylko i wyłącznie na polskich użytkownikach. No i druga rzecz, druga obserwacja jest taka, że zaobserwowaliśmy dość duże różnice między wartościami pozyskanych użytkowników prezentowanymi w sklepach, w App Store i w Google Playu, a wartościami z systemów reklamowych, w oparciu o które kampanię realizował nasz dostawca. Te różnice dochodziły do ponad 100%. Dość długo zajęło nam zweryfikowanie pochodzenia tych różnic i przyczyna była dość prosta, mianowicie polegała na innym modelu liczenia użytkownika. Jeśli chodzi o sklepy, z punktu widzenia sklepu użytkownikiem jest konto, tak naprawdę adres e-mail. Natomiast z punktu widzenia kampanii każde kliknięcie, każdy unikalny użytkownik jest traktowany oddzielnie. Żeby to ubrać w taką bardziej przystępną formę, w momencie, kiedy mamy jeden telefon, zainstalowaliśmy aplikację, po jakimś czasie mamy nowy aparat i znowu instalujemy tą samą aplikację, to z punktu widzenia sklepów jesteśmy tym samym użytkownikiem, natomiast z punktu widzenia systemów reklamowych jest to tak naprawdę oddzielny użytkownik, no bo systemy reklamowe bazują bardziej na urządzeniach, a nie na adresach e-mailowych. I słuchajcie, pierwsza odsłona aplikacji bazowała na ręcznie zebranych insightach. Aplikacja została upubliczniona i przez pierwszy sezon monitorowaliśmy bardzo detalicznie zachowania użytkowników, zarówno te zachowania, informacje, które pobieraliśmy z systemów statystycznych wpiętych w aplikację, jak również z opinii użytkowników w sklepach. Zebraliśmy całkiem pokaźną bazę komentarzy insightów i w oparciu o te insighty w myśl user-centric approach, customer-centric approach przygotowaliśmy drugą odsłonę aplikacji, w której zrezygnowaliśmy z rejestracji, bo część użytkowników nie chciała używać aplikacji z uwagi na to, że nie chcieli się rejestrować. Wprowadziliśmy pełną anonimowość użytkownika, przestaliśmy śledzić zachowanie użytkowników w aplikacji Wprowadziliśmy dodatkowe funkcjonalności, poprawiliśmy interfejs aplikacji, jeśli chodzi o projekt graficzny i jego stronę użytkową. Dodaliśmy możliwość kustomizacji aplikacji i to, co też bardzo ważne, pierwotnie aplikacja tak naprawdę dawała alergikom informacje tylko w okresie sezonu pylenia, natomiast w okresie zimowym i jesiennym aplikacja była bezużyteczna, czyli nie realizowaliśmy postulatu powracalności, dlatego zdecydowaliśmy się na podjęcie współpracy z Airly, to jest największy dostawca, który ma ponad 2000 mierników jakości powietrza w całej Polsce, dzięki czemu, ponieważ jakość powietrza wpływa na samopoczucie również alergików, dzięki temu, że dodaliśmy informacje o smogu, te informacje oczywiście również są geolokalizowane, aplikacja zaczęła mieć rację bytu z punktu widzenia alergików przez cały rok. W sezonie pylenia były to informacje przede wszystkim o pyleniu, w sezonie jesienno-zimowym informacje o jakości powietrza. Dodaliśmy również kolejny kanał komunikacji do użytkownika. Były to wiadomości push, czyli takie wiadomości, które pojawiały się na ekranie telefonu, niezależnie czy aplikacja jest włączona, czy nie. I na chwilę obecną aplikacja zawiera aktualne informacje o pyleniu alergenów, smogu, pogodzie, jakości powietrza. W aplikacji znajdują się wykresy samopoczucia pochodzące z dzienniczka samopoczucia, jest baza gabinetów lekarskich, wspomniane notyfikacje push z przydatnymi informacjami dla alergików, że na przykład zbliża się jakiś sezon napylenia jakiegoś konkretnego alergenu. Jakie były efekty całej aktywności i tak naprawdę tego, że słuchaliśmy użytkowników i staraliśmy się odpowiedzieć na ich zapotrzebowanie? Na chwilę obecną mamy blisko 90 tysięcy pobrań. Wraz z publikacją drugiej wersji aplikacji średnia cena w Google Playu wzrosła do 4,5 z 3,7. W App Store mamy ocenę w tym momencie na poziomie 4,6. Ocena ta opiera się na ponad 530 opiniach, więc jest to jak najbardziej wiarygodny parametr. O 110% wzrosła częstotliwość korzystania z aplikacji w tej drugiej wersji w porównaniu z pierwszą wersją. I to, co ważne, od strony biznesowej główny produkt, który jest skojarzony z promocją, którego promocja skojarzona jest właśnie z Appsikiem, od 3 lat, czyli od momentu, kiedy Appsik został zwodowany i jest dostępny na rynku, nieustannie market share tego produktu rosną. No i na koniec kluczowe wnioski z tej aktywności, którą podjęliśmy. Bardzo ważne jest, żeby stawiać właśnie użytkownika na piedestale, słuchać go i dopasowywać nasze rozwiązania do jego potrzeb, co ewidentnie pokazuje wzrost, chociażby wzrost oceny w sklepach. Bardzo ważna jest analityka. Powinniśmy możliwie jak najwięcej z niej korzystać, wszędzie, gdzie to jest możliwe, powinna być wpięta i powinniśmy świadomie z niej korzystać. W przypadku kampanii, w trakcie trwania kampanii myślmy realnie o optymalizacji kosztów. Wprowadzenie performance'u, tak jak wspomniałem, spowodowało sześciokrotny spadek kosztu konwersji. Tutaj no, korzyść biznesowa jest w ogóle bezdyskusyjna. To, co jest też ważne dla aplikacji mobilnej, słuchajcie, to aplikacja mobilna powinna wykorzystywać, powinna w swojej funkcjonalności uzasadniać, że jest aplikacją. W przypadku Appsika była to geolokalizacja. Pylenie było różne w różnych obszarach Polski i w momencie, kiedy użytkownik odpalał aplikację, miał od razu dopasowane do swojego położenia informacje. W przypadku, gdybyśmy to samo chcieli zrobić na stronie internetowej, nie byłoby takiej możliwości. Także bardzo ważne jest dla uzasadnienia w ogóle budowania i myślenia aplikacji, aplikacja powinna, jej funkcjonalność powinna uzasadniać konieczność zbudowania aplikacji, czyli powinny być to takie funkcje, które są niedostępne albo trudno dostępne na poziomie website'u. Dziękuję serdecznie. To tyle z mojej strony.
Ja też bardzo serdecznie dziękuję. Dla mnie ta prezentacja szczególnie ciekawa, panie Piotrze, dlatego że czasem mniej znaczy więcej i bardzo często obserwuję, że teraz jak się wszyscy rzucili na digital i marketing i produkcji, to każdy teraz chce zrobić jak najwięcej, a tak naprawdę szczególnie w przypadku, tak jak pan pokazał, rozwiązań właśnie czy aplikacyjnych, czy jakichkolwiek innych, powinniśmy pytać się naszego klienta, zbierać insighty, poprawiać, czyli po prostu cały czas obserwować, poprawiać produkt i go jakby proces wdrożenia jest rozciągnięty w czasie, właściwie nigdy się nie kończy i to jest jakby dla mnie źródło do sukcesu, więc czasem zróbmy coś mniej, ale dokładniej, żebyśmy mieli dużo więcej efektów i ten sposób państwa myślenia jest dla mnie naprawdę super. Bardzo za to dziękuję. Są jakieś pytania może do pana Piotra?
Dzięki serdecznie.
Słuchajcie, nie widzę. Panie Piotrze, serdecznie dziękuję za tą prezentację.
Dziękuję bardzo.
<laughs> O, i tutaj widzę jeden komentarz. Znakomita ewaluacja i ewolucja aplikacji. Bardzo dziękuję, cenne informacje. Ja się do tego zgadzam absolutnie z opinią pana Piotra i panu Piotrowi innemu z kolei bardzo serdecznie dziękuję za tę uwagę. Panie Piotrze.
Dziękuję bardzo.